Dzień dobry, Dorota Wojewoda, przedstawiciel konsorcjum BazEkon. Cieszę się, że mogę brać udział w tej konferencji. Z tego, co zdążyłam usłyszeć, zobaczyć, no, mogę stwierdzić, że jest bardzo potrzebna. W konferencji biorą udział przedstawiciele różnych środowisk, zarówno redakcje czasopism, naukowcy, jak i bibliotekarze. No i widzimy, że głód wiedzy jest ogromny. Także wydaje mi się, że takie inicjatywy są jak najbardziej potrzebne. Im częściej, tym lepiej. No, zważywszy, że będę dzisiaj również prelegentką, tym bardziej cieszę się, że będę miała okazję przed takim gremium wystąpić i być może pokazać im, że obszarów działań przy czasopismach, przy tych różnych wskaźnikach jest naprawdę mnóstwo, no ale też są od tego ludzie, którzy znają się na tym, którzy chętnie w tym pomogą. No i mam nadzieję, że tutaj moja misja, czyli promowanie działalności bibliotek dzisiaj się uda. Bardzo dziękuję.